Tak więc stało się. Jacek Kurski padł. Nieoczekiwanie, niespodziewanie Rada Mediów Narodowych w trybie właściwie zamachu stanu odwołała prezesa TVP. Plotka głosi, że pan prezes dowiedział się o tym, że nie jest już prezesem, od strażnika TVP. Przyjechał ponoć do garażu, próbował kartą otworzyć windę. Gdy nie działała, wybiegł z krzykiem do strażników, a jeden z nich powiedział mu: proszę nie krzyczeć, pan nie jest tutaj już prezesem. On w złości powiedział: zwolnię cię. Tak mówią plotki. A się okazało, że miał rację ten strażnik. Jacek Kurski po 7 latach służby Jarosławowi Kaczyńskiemu został potraktowany jak murzyn, który zrobił swoje. Różne są teorie. Co się stało tak naprawdę, że Jacek Kurski przestał być prezesem? Niektórzy spekulują, że było to związane z tym, że ma jakieś wielkie zadania przed sobą. Inni mówią, prezes Kaczyński wrócił z urlopu z decyzją. A ja myślę, znając Jarosława Kaczyńskiego, że mechanizm był prostszy. Po prostu Jarosław Kaczyński latem zrobił objazd po kraju i stwierdził, że nie podoba mu się to, że nawet w jego mateczniku w Nowym Targu ludzie do niego krzyczą: będziesz siedział. No czyja to wina? No, z pewnością nie jest to wina Jarosława Kaczyńskiego, bo on nigdy nie jest winny. Ani rządu, bo rząd też nie jest winny. Są winni zawsze Niemcy, Ruscy, Czesi, Holendrzy, Unia Europejska oczywiście. I wszyscy święci, tylko nie oni. No więc kto ma być winny tego, że ludzie w kurniku rzucają przekleństwami za samochodem pana Kaczyńskiego w Gnieźnie, zbierają się, aby protestować, a w Nowym Targu krzyczą mu: będziesz siedział. No oczywiście winna jest polska telewizja, bo za mało prezentuje dobroci ze strony PiSu, jaką naród otrzymuje.
Myślę, że to jest błąd Jarosława Kaczyńskiego. No, mało jest takich osób, które tak dobrze znają Jacka Kurskiego jak ja. Pamiętam, jak przygotowywał kampanię wyborczą LPR-u, jedną z. Był to wyjątkowy cynik. I później żeśmy go usunęli, no to poszedł do PiSu. Ale abstrahując od tego, że jest to człowiek absolutnie cyniczny i kłamliwy do szpiku kości. Ja sam z nim wygrałem proces o debatę dokładnie 15 lat temu, 7 września miała miejsce debata, w której wytknąłem Jackowi Kurskiemu to, że jest kłamcą, a następnie on mnie pozwał o to, że tak powiedziałem i przegrał prawomocnie przed sądem apelacyjnym w Gdańsku. Więc nie mam żadnych złudzeń co do tego człowieka, ale w moim przekonaniu przyczyną tego, że PiS dzisiaj nie ma 10% poparcia albo 8%, a 30% czy 25%, jest właśnie TVP. I ten zbudowany przez Kurskiego mechanizm prania mózgów i kłamania w żywe oczy, na bezczela, po chamsku, bez żadnych ograniczeń, powtarzania, powtarzania kłamstw na opozycję. Czy ten mechanizm się zatnie? Pewnie przez jeszcze dłuższy czas będzie funkcjonował, ale bez swego szefa trochę się rozkalibruje i z czasem będzie coraz mniej funkcjonalny. Dlatego myślę, że nomen omen Jarek Kaczyński zarżnął kurę znoszącą złote jajka. A ty, Jacku, teraz masz więcej czasu. Pomyśl sobie, przypomnij debatę naszą sprzed 15 lat. Zaczęła się ona od moich słów, a tu jest szklanka po pośle Kurskim. Odstawię ją, pozwolicie Państwo. Pomyśl sobie tak teraz twoją szklankę z twojego biura, z biura prezesa, tą szklankę, którą kupiłeś za 2 miliardy naszych podatków. Tak, może nie kosztowała tyle. Bez przesady. Ale w każdym razie tę twoją szklankę ktoś inny odstawia. Już pewnie nigdy na to stanowisko nie wrócisz. Ale jestem przekonany, że prezes PiSu da ci coś, co będzie cię Jakoś tam chroniło. Z pewnością w następnych wyborach postara się Jarosław Kaczyński, abyś dostał immunitet. Ciesz się tymi swoimi małymi sukcesami. Chociaż czy ten immunitet ci pomoże, to zobaczymy. Pamiętajcie, proszę Państwa serdecznie o to, o mojej prośbie o subskrypcję, tak żebyśmy do końca roku mogli świętować przekroczenie 100 tysięcy subskrybentów. Bardzo będę o to zabiegał i będę wdzięczny za każde kliknięcie przycisku suba. Dziękuję uprzejmie.